Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich cały czas nas zaskakuje, bo do tej pory województwo łódzkie kojarzyło mi się tak z branżą włókienniczą, filmową i z piłką nożną. No bo ŁKS Widzew, Widzew ŁKS, a tobie?
A mi zawsze kojarzyło się z tym, że jak tutaj przyjadę, to w końcu muszę dostać Oscara i mi się wydaje, że teraz mi się należy.
Jeszcze coś jest fajnego w tym województwie. Po pierwsze to, że mają fajną branżę modową
Tak, mają pyszne jedzenie.
i mają najlepsze koła gospodyń wiejskich.
I pozostanie w naszej pamięci chyba już na zawsze.
Tu i tu.
I tu.
A ja lubię wierzby przesiany cień, gdzie można najmilej odpocząć na chwilę w upalny dzień.
I było fajnie. I jest fajnie. I będzie fajnie.
Ja zawsze się dobrze czuję na takich imprezach.
Powiem tak, deszcz jeszcze nie spadł, a ja już się tak objadłem, że nie wiem, co dalej będzie. Byliśmy w 14 miejscach, a mamy być w 23, a mój brzuszek taki pełny i co teraz?
Żeby pani sobie wypiła i będzie się pani bardzo dobrze czuła.
Co pijecie?
Maślankę,
A za co pijecie?
Za koła gospodyń wiejskich!
a właściwie...
Za jasienianki!
Jak?
Pozdrawiamy Pytanie na śniadanie!
No zakrzyczały mnie! Najlepszy program śniadaniowy w Polsce!
Aby trwał jak najdłużej! Brawo!
Do wieczora!
Do rana!
Życzymy więc wszystkim kołom, bez wyjątku, dobrej zabawy aż do samego piątku.
Gdzie idziecie?
Ja tu zostaję.
Ale ja za to idę dalej do Starego Sącza odwiedzić kolejny region, czyli Małopolskę.